Na małym lotnisku w Polsce życie toczyło się w zwykłym, szybkim tempie. Pasażerowie przemierzali terminal, ciągnąc za sobą walizki, skupieni na swoich planach podróży. Wśród nich wyróżniał się mężczyzna o zmęczonym spojrzeniu i ubraniach, które mówiły o trudach życia. Michał, mieszkaniec ulicy. Lotnisko było dla niego miejscem schronienia, gdzie szukał butelek do recyklingu i chwilowego spokoju od codziennej walki. Tego słonecznego poranka Michał usłyszał coś, co natychmiast przykuło jego uwagę. Silniki samolotu, przygotowującego się do startu, wydały dźwięk, który wydawał się nieprawidłowy. Dla zwykłego obserwatora był to tylko hałas, ale Michał, były mechanik lotniczy, od razu wyczuł, że coś jest nie tak. Choć od lat nie pracował w swoim zawodzie, jego doświadczenie i intuicja nie zawiodły. Z przerażeniem uświadomił sobie, że sytuacja może skończyć się tragicznie. Bez wahania porzucił wszystko i zaczął biec w kierunku pasa startowego. Wiedział, że łamie zasady, wchodząc na teren chroniony, ale strach przed możliwą katastrofą przewyższył obawy o konsekwencje. Strażnicy natychmiast zauważyli Michała i ruszyli za nim. Syreny zawyły, a przez głośniki rozległy się polecenia zatrzymania intruza. Michał jednak biegł dalej, krzycząc na całe gardło: „Nie startujcie! Ten samolot spadnie!” Pasażerowie lotu 347, już zajmujący swoje miejsca, zauważyli zamieszanie na zewnątrz. Niektórzy zaczęli patrzeć przez okna, próbując zrozumieć, co się dzieje. Michał dotarł do samolotu, zanim został zatrzymany przez ochronę. Jego rozpaczliwe krzyki przykuły uwagę kapitana, który, choć początkowo sceptyczny, postanowił zlecić dodatkową kontrolę techniczną. Ku zaskoczeniu wszystkich okazało się, że Michał miał rację. W silniku wykryto poważną usterkę, która mogła doprowadzić do katastrofy w powietrzu. Dzięki odwadze i determinacji Michała, 150 pasażerów tego lotu uniknęło tragicznego losu. Ta niezwykła historia pokazuje, że bohaterowie mogą pochodzić z najbardziej nieoczekiwanych miejsc, a wiedza i doświadczenie, nawet z przeszłości, mogą uratować życie. Michał, mimo zmęczenia i przyspieszonego oddechu, zdołał dotrzeć do schodów prowadzących na pokład samolotu, zanim strażnicy zdążyli go zatrzymać. Układ hydrauliczny! Na miłość boską! Sprawdźcie układ hydrauliczny! Krzyczał z całych sił. Strażnicy w końcu powalili go na ziemię, unieruchamiając. Jeden z nich, rozpoznając Michała, rzucił lekceważąco: To tylko ten bezdomny, który zbiera tu butelki.
Pewnie coś zażył. W tym samym czasie kapitan Jan, doświadczony pilot z wieloletnim stażem, obserwował sytuację przez okno kokpitu. Słowa Michała, choć na pozór irracjonalne, nie dawały mu spokoju. W swojej karierze Jan nauczył się ufać intuicji, a coś w tym momencie kazało mu działać. Wiedział, że jako kapitan ponosi pełną odpowiedzialność za bezpieczeństwo 150 pasażerów na pokładzie. Jan zwrócił się do swojego drugiego pilota. Musimy przeprowadzić pełną inspekcję. Drugi pilot spojrzał na niego z niedowierzaniem. Ale kapitanie, wszystkie kontrole zostały zakończone. Opóźnienie wywoła problemy z linią lotniczą. Jan pozostał nieugięty. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Jeśli coś jest nie tak, musimy to odkryć. To nasz obowiązek. Kapitan skontaktował się z wieżą kontroli lotów, informując o konieczności dodatkowej inspekcji. Reakcja linii lotniczej była natychmiastowa i negatywna. Kierownik operacyjny zadzwonił z pretensjami. Nie możemy opóźniać lotu z powodu urojeń bezdomnego. Mamy harmonogramy i połączenia do zrealizowania. Jan odpowiedział stanowczo. Rozumiem państwa zastrzeżenia, ale to ja odpowiadam za bezpieczeństwo tego lotu. Jeśli coś jest nie tak, wolałbym stawić czoła konsekwencjom niż ryzykować życie pasażerów. Na polecenie kapitana wezwano ekipę techniczną do przeprowadzenia kompleksowej inspekcji, ze szczególnym uwzględnieniem układu hydraulicznego. Pasażerom przekazano informację o niewielkim opóźnieniu z powodu dodatkowych procedur bezpieczeństwa. Tymczasem Michał został przewieziony do pomieszczenia ochrony lotniska. Próbował wyjaśnić swoją desperacką reakcję. Proszę, musicie mnie posłuchać. Wiem, że to brzmi niewiarygodnie, ale coś jest nie tak z tym samolotem. Strażnicy jednak ignorowali jego słowa, traktując go jak awanturnika. Na pokładzie pasażerowie zaczęli się niecierpliwić. Niektórzy głośno narzekali na opóźnienie, inni zastanawiali się nad prawdziwymi przyczynami dodatkowej inspekcji. W powietrzu unosiła się mieszanka frustracji i niepokoju, podczas gdy los lotu 347 wciąż pozostawał niepewny. W końcu, po prawie godzinie, lider zespołu technicznego wszedł do kokpitu. Jego twarz była blada, a dłonie lekko drżały, gdy przekazywał raport kapitanowi Janowi. Kapitanie, nie wiem, jak to powiedzieć, ale ten człowiek miał rację. Znaleźliśmy poważną usterkę w systemie hydraulicznym. Gdybyśmy wystartowali, głos mechanika zadrżał.
Jan poczuł dreszcz na plecach. Jak poważny jest problem? Zapytał. Mechanik przełknął ślinę. Na tyle poważny, że mogłoby dojść do całkowitej utraty kontroli w locie. Kapitanie, gdyby nie ta inspekcja, wolę nawet nie myśleć o konsekwencjach. Wiadomość szybko obiegła lotnisko. Pasażerowie, którzy wcześniej narzekali na opóźnienie, teraz odczuwali mieszaninę ulgi i szoku. Media lokalne natychmiast pojawiły się na miejscu, pragnąc poznać szczegóły incydentu. Michał, uwolniony z pomieszczenia ochrony, został przywitany brawami przez pasażerów i pracowników lotniska, którzy dowiedzieli się o jego kluczowej roli w zapobiegnięciu katastrofie. Kapitan Jan osobiście podszedł, by podziękować Michałowi. Skąd wiedziałeś? Zapytał, wyciągając rękę na powitanie. Michał, z widocznymi emocjami, odpowiedział: Kiedyś pracowałem jako mechanik lotniczy przez wiele lat. Gdy usłyszałem dźwięk silnika, coś było nie tak. Po prostu wiedziałem, że muszę działać. Słowa Michała zaskoczyły wszystkich, zwłaszcza tych związanych z branżą lotniczą. Jego zdolność do wykrycia tak poważnego problemu jedynie na podstawie dźwięku była niezwykła. Zachęcony reakcjami, Michał zaczął dzielić się swoją historią. Opowiadał o swojej pasji do lotnictwa i o latach spędzonych w hangarach, gdzie czuł się spełniony. Jednak jego głos załamał się, gdy wspomniał o tragedii, która zmieniła jego życie, stracie żony i córki w wypadku samochodowym. Nie mogąc poradzić sobie z bólem, Michał popadł w depresję, tracąc pracę, a w końcu i dach nad głową. Przez ostatnie lata ulice były moim domem, powiedział z drżącym głosem. Lotnisko było miejscem, gdzie czułem się najbliżej mojej dawnej pasji. Nawet jeśli nie mogłem dotknąć samolotów, mogłem je widzieć i słyszeć z daleka. Historia Michała poruszyła wszystkich obecnych. Wielu zastanawiało się, jak osoba o tak ogromnym talencie mogła znaleźć się w tak trudnej sytuacji, niezauważona przez społeczeństwo. Incydent szybko stał się tematem ogólnokrajowym. Nagłówki gazet głosiły: bezdomny ratuje 150 osób, zapobiegając katastrofie lotniczej. Linia lotnicza, doceniając kluczową rolę Michała, zaoferowała mu hojną nagrodę finansową. Ku zaskoczeniu wielu, Michał odmówił.
Nie zrobiłem tego dla pieniędzy, wyjaśnił skromnie. Jeśli możecie mi coś zaoferować, to dajcie mi szansę na powrót do pracy, którą kocham. Poruszeni jego postawą, przedstawiciele linii lotniczej zaproponowali mu pracę w dziale technicznym. Kapitan Jan, zachwycony wiedzą i uczciwością Michała, stał się jego największym orędownikiem w firmie. W kolejnych miesiącach życie Michała zmieniło się diametralnie. Dzięki pomocy społecznej i wsparciu ze strony społeczności lotniczej znalazł mieszkanie i stopniowo wrócił do zawodu. Jego historia wywołała także zmiany w przemyśle lotniczym. Wiele firm zrewidowało swoje procedury bezpieczeństwa i zaczęło bardziej doceniać doświadczenie pracowników na każdym poziomie. Dla pasażerów feralnego lotu 347 ten dzień stał się symbolem drugiej szansy. Historia Michała przypominała, że każdy człowiek, niezależnie od sytuacji życiowej, nosi w sobie niezwykły potencjał. Lotnisko w małym polskim mieście, dotąd anonimowe, stało się miejscem, gdzie bohater wyszedł z cienia, by uratować setki istnień. Dźwięk startujących samolotów od tamtej pory nabrał nowego znaczenia, przypominał, że czasem największe akty odwagi i mądrości pochodzą z miejsc, których najmniej się spodziewamy.